Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny materiał z serii War Thunder i tym razem zagrałem bitwę na 10.3 za pomocą brytyjskiego drzewka. Tak więc pierwszy pojazd, jaki tutaj widzicie, jest to Challenger Mark II, czołg podstawowy na 10.3, czołg lekki Vickers Mark 11 na 8.7, czołg podstawowy Chieftain Mark 10 na 9.0, pelotka, czyli Falcon na 8.3, śmigłowiec Wasp Has Mark 1 na 9.0. Więc tak to się prezentuje. Ja mam tutaj kartę odpaloną 20% do punktów doświadczenia. Tak więc zapraszam do oglądania i rozpoczynamy pierwszą batalię w tym odcinku. Jeśli ktoś się pyta, dlaczego mam tak mało pieniędzy, tutaj, że tutaj prawie wynosi 400 tysięcy monet, to dlatego, że miałem nowy zakup nowego pojazdu na 10.3. W tym przypadku jest to chińskie drzewko. Więc, ale dzisiaj jest brytyjskie drzewko, ale to co nie zmienia faktu, że na spokojnie pojawi się materiał z chińskim drzewkiem i z tym moim nowym nabytkiem, którego właśnie udało mi się go zbadać i zakupić. Czyli właśnie nowy czołg podstawowy, dokładnie. A teraz właśnie przechodzimy tutaj do materiału, tak więc mamy tutaj pełny down tier, czy jestem na tierach 9.3, tak to można powiedzieć. I co? No i jadę sobie właśnie tutaj Challengerem. Ze mną jest tutaj premka z tego co widzę, czyli ZTZ-96A. Wersja prototype. No, to raczej by prototyp. Fajna jest to premka oczywiście. Nie żeby, że coś jest to fajny czołg. Z tego prostego powodu on ma system do zmylania rakiet, chyba na kabel. Czyli takie toły, i-toły, to może je po prostu zneutralizować. Ciekawa kłótnia jest na czacie. No nic, ja nie będę skupiał się, co się dzieje się na czacie. Dla mnie jest ważne, co się dzieje przede mną, co jest właśnie na drodze. A przeciwko komu walczę? Przeciwko walczę Amerykanom, Rosjanom, Włochy, Izrael, więc tak to się prezentuje. Japoniec już dostał, czyli jest tam czołg podstawowy razy dwa. Pytanie, czy ja go przebiję? Pytanie, czy go widać? Nie, nie widać go. Czy gdzieś jest kostek, ale nie wiadomo gdzie. Sorki, nie zauważyłem. Tego naprawimy. Dobra, jedziemy. Jest czołg. Tylko pytanie, czy oni są tutaj sami, czy jak?
Okej, jeden został zniszczony. Boję się, że mogę dostać od tej strony. Jest takie dość duże ryzyko. Na razie jest cisza. Chociaż czemu mi się wydaje, że ja słyszę... Okej, jest Brady. Ale dobra, widzę, że... A, bo miał trochę odwróconą wieżę, to dlatego Brady go zniszczył. Bo żeby zmylić tą rakietę na tym pojeździe, czyli na ZTZ-96A wersja prototype, to musi patrzeć dosłownie na tą rakietę. Brady jest trochę niebezpieczny, zwłaszcza jak ma tę rakietę. Właśnie jak mnie tak rozwalił. Niepotrzebnie oberwałem. I to mocno oberwałem, bo nie mam zamka i nie mam prawie całej załogi. Więc wow. I tak dziwne, że ja przeżyłem. Jestem zaskoczony. No niestety jestem... No, w pewnym sensie jestem wrakiem. Tak to mogę powiedzieć. Jestem wrakiem. O dobra, to jest sojusznik. Myślałem, że wróg, ale wróg może podjechać, bo Centauro ze 105. I tego się boję najbardziej. Okej, dziękuję za pomoc w naprawie, gostku. Sojusznik z czymś walczy. Pewnie te Centauro, o którym mówiłem, że tam może być. Ale o dziwo nie świeci się na mapie. Czekajcie, to było działko, a KPZ nie ma takiego działka, a raczej taki odgłos działkowy. Bo jego działko to inaczej brzmi. Czyli co? A, dobra, to musi być BMP jakieś. Raczej na pewno. No! Dobrze myślałem. BMD4. Okej, został rozwalony. Dobra, jedziemy dalej. Niestety mój team wychodzi. Wielka szkoda. No nic, nic na to ja nie poradzę. Zbliżamy się do punktu B. Znowu słyszę działko od BMP. Okej, jedno BMP zostało zniszczone, jest kolejne. Mam szansę wjechać na punkt B i szczerze mówiąc ja spróbuję to wykorzystać. Jeszcze powinienem zdążyć, żeby załapać się na strefę. No raczej na spokojnie, tylko teraz najważniejsze, żeby to przeżyć.
No, może nie będę tak tutaj stał środkiem. Bo nie tędy droga. O! Magach! Gdzie on jest? Szturmuje. Dobra. Zniszczony. Wiecie co, jestem teraz na takiej pechowej pozycji. Ja mogę dostać z punktu A albo z punktu C. Jestem teraz w najgorszej możliwej opcji. Nie wiem. Wiecie co, ja spróbuję wjechać na C. Tylko może trochę zmienimy pozycję. Ojej, ja nie dostanę, bo tutaj też będzie trochę niebezpiecznie i to bardzo. Czekajcie. Nie, wydawało mi się. Dobra, jest na razie spokojnie, ale nie będę kraczał, bo mogę dostać w tył albo przód. A ty mnie z tego przybiłeś? A, bo bok wieży. Dobra. No nic. Ale przegrana to będzie, jak widzicie. Wiecie co? Użyję helikopter, może coś trafię. Może. A co to jest w ogóle, co tutaj lata? Ty, odrzutowiec. A to? Aha, jest coś z rakietami. Ja już tak naprawdę mam tutaj zasięg. Bo te rakiety mają bardzo ogromny zasięg, więc tutaj na spokojnie. Teraz tylko pytanie, czy ja coś tutaj znajdę. No na razie ja nic nie widzę. Nie. Myślałem, że to był czołg, ale nagle ciało znikło. Ciekawe. O-o. Gdzie jest nasza pelotka? Na przykład Gepard. TZS-u odjeżdża. Ta moja rakieta w końcu poszła? Dobra, poszła.
Dobra, mamy pierwsze zniszczenie. I to była pelotka. Tam jest kolejna. To jest... Strieła? Możliwe, że strieła. O! O, o. Dobra, mamy dwa zniszczenia. Ja już się wystrzelałem. To się chowamy. Jeśli mam taką możliwość. O, o. Okej, to była jakaś rakieta we mnie. Chodziło, ja żyję, bo ta rakieta wybucha wcześniej. A bo to mogło być BMP po prostu, które we mnie wystrzelił rakietę. Też jest taka szansa. Dobra, ja ląduję. Znaczy spróbuję, bo na tym śmigłowcu to ciężko się ląduje. Bardzo ciężko. Dobra, udało się, tylko żebym jeszcze wyhamował. Okej, dobra. To teraz tak, odnawiam amunicję i znowu startujemy. Dobra, strefa przejęta. Fuj, amunicja odnowiona. Nie wiem, dlaczego powiedziałem strefa przejęta, może dlatego, że patrzyłem na te punkty u góry. Dobra, jest jedno pytanie, bo jest 125, to tak, ale ważniejsze jest teraz pytanie, czy jest gdzieś tutaj pelotka, jest Macbeth, okej, czyli Macbetha będę musiał wyeliminować, no chyba, że znajdę coś groźniejszego. Zobaczymy. Na razie ja się podnoszę. O ile go bukanie go nie zniszczy. Nie, zniszczył za to X-ema. Dobra, powoli ja się podnoszę. Jest jakaś pelotka z rakietami, ale jest schowana. Więc ja nic nie zrobię. Ewentualnie tutaj, ale tutaj tak samo. A nie, tutaj była czapina. Okej. Wow, wow, od czego ja dostałem?
Skręć. A, no. 2 3 8. A czego bym nie dostał? Wiecie co, użyję Falcona do odmiany. Zespię się tutaj. Szkoda, że to będzie przegrana, no ale no nic, tak to wyglądało w tej grze. Raz jest wygrana, raz jest przegrana. Tam mamy jakiegoś gostka. I możliwe, że to jest ten obiekt, co mi zniszczył mojego Challengera. Bardzo możliwe. No dobra, dostał. Tylko pytanie, czy tylko on by tutaj. Czy jeszcze jest coś tutaj schowane? Ale chyba nie. Tak więc jadę do przodu. Albo jest! 2 z 25, tylko gdzie? Gdzie on jest? Jeszcze minigun. To jest działo Geparda. Ty no, przeżyłeś to? Zniszczony? O, ja już tutaj bym nie przeżył. Zwłaszcza jak T-55 mi wyjechał. No dobra, chociaż dwa lajciki zniszczyłem. Wiecie co, użyjemy Vickersa Mark 11. No, trzecie miejsce mam. Ciekawe.
UCAV recover.
Działko, BMP jakieś. Raczej na pewno. To dosłownie BMP. A co z tym T-55? Nie wiem. Na pewno jest, ale gdzie to nie wiem. Tak to sobie podjeżdżam.
T-64. I jeszcze BMP, czyli najgroźniejszy dla mnie pojazd. Ja, dowódca tylko. Chyba jeszcze mam Chieftaina, ewentualnie. Ciężko to wygląda. Może Alpha Jet jak wystartuje i może mi pomoże z punktem A, bo jestem tutaj sam na BMP. A jakby nie patrzeć, BMP jest bardzo, a to bardzo niebezpiecznym przeciwnikiem. Nawet jeśli teraz zespię się pojazdem, który ma większy pancerz od Vickersa, ale i tak, i tak przebije mnie z łatwością. O, już jest Alpha Jet. Okej, z tego co widzę, BMP dalej jest na punkcie. Aha, aha. No. Search. Tak. Ciekawe. To pomoc. No niby przeleciała, ale... Okej, on wie, gdzie ja jestem. Widzę, jak drona użył. Najgorzej, że ja nie wiem, gdzie on jest. I to jest niestety właśnie ta przypadłość. Wow, okej, nagle ulica wchłonęła wieżę? No i gdzie on jest? A, i tak bitwa się skończyła. Nieważne. O, zimowy kamuflaż na Vickersa Mark 11. Coś tam zarobiłem, może nie jakoś specjalnie dużo, ale coś mam. Trochę expa. Czy tam trochę punktów doświadczenia. Dobra, rozpoczynamy kolejną batalię i to już będzie ostatnia batalia w tym odcinku.
A więc tak, mamy kolejną mapę, Europa Wschodnia. Na 3 punkty. I znowu pełny damtier. Cieszy mnie to. No to używam oczywiście Challengera Mark II. I nawet jeśli zginę na tym Challengerze Mark II, to raczej tutaj już użyję te podwójne użycie na tym pojeździe. A na razie to tak po prostu zespimy się i pojedziemy do przodu. No to co? Lecim. A raczej jedziemy do przodu. Walczymy przeciwko komu? Rosja, Japonia, Chiny, Francja, więc tak to wygląda. No okej. Tam się fajnie bawią. Jak zwykle. O, pierwszy został zniszczony. Dobra, wjadę na strefę. Zyskam jakieś punkty. Fajnie. Zawsze to coś. Zniszczony.
Armor piercing loaded.
Uuu, 2, 3, 8. BMP3. O, nie, nie, nie. Tak, kolejne BMP. No bo tamte BMP zostało zniszczone. A, aha. Fajnie. Bardzo fajnie. No i co, teraz będzie mnie spalał. No oczywiście, że tak. A to nie było BMP3? To było to coś.
Ktoś mnie naprawi? Czy raczej nie? A, bo tam jest przeciwnik. Rubinek. Naleśnik dokładnie. No nic, dobra, to ja się naprawię. Na spokojnie. Może. Myślę, że to będzie totalna przegrana. Znowu. Więc trochę taki pechowy materiał. Dobra, ja się naprawiłem. W końcu. Okej, on jest martwy. O! Coś we mnie strzeliło? Chyba tam. Tutaj zaraz coś może wyjechać, na przykład 2S38. No nie. Dlatego nienawidzę tego czołgu. Ty no, serio? Mam w dół? O, jeszcze T-62. To niepotrzebnie zespiłem się w tym Challengerze. Dobra, Falcon, jedziemy. Może tutaj coś załatwię. Może. Chociaż cholera wie. No, bardzo słaba bitwa. Znowu. Nie. Fajnie. No okej, on tutaj się patrzy. Ja myślałem, że gdzie indziej. A, bo ja się zobaczyłem niepotrzebnie też na samolot. Czemu by nie? Nie, spróbuję jeszcze raz tędy wyjechać. Może już się nie patrzy. Może. Albo mnie rozwali. Albo i nie. To przeciwnika jeszcze... Aha, no tak, przecież tam można stać sobie i w ogóle się bawić. Bardzo optymalnie. O, podjeżdżają.
Serio? Przeżyłeś? Aha, no. No. Zabawne. Nic się nie zabiłem. No nic. Tam. O, ja jeszcze nawet mam pierwsze miejsce. <laughs> Dobry żart. Bardzo dobry żart. No, jak widzicie, większość mojego teamu wyszli po pierwszej śmierci. Czyli bardzo logiczne granie. Granie jak wota dosłownie, momentami. Wychodzisz po pierwszej śmierci i tyle. Czyli tak to wygląda. No nic, no co poradzić, no nic nie poradzę. Tak więc ja w tym momencie kończę ten materiał. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli ci się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek. Także trzymajcie się i do następnego. Także do zobaczenia. Cześć.